Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Nazywam się Tomasz Srogosz, jestem doktorem habilitowanym nauk prawnych, profesorem Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej, ekspertem prawa żywnościowego i prawa rolnego. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o normach bezpieczeństwa w produkcji żywności. Jak wiemy, prawo żywnościowe reguluje tak zwany łańcuch żywieniowy. Łańcuch żywieniowy składa się z kilku etapów, poczynając od produkcji rolnej, poprzez przetwórstwo żywności, produkcję żywności, następnie transport, dystrybucję, sprzedaż i konsumpcję. Dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć trochę o produkcji żywności, a w szczególności o normach bezpieczeństwa w produkcji żywności. Dla producentów żywności normy bezpieczeństwa są z jednej strony pewnego rodzaju znakiem rozpoznawczym, mają istotne znaczenie w marketingu, w rozpoznawalności produktów spożywczych. Klienci bardzo często przyzwyczajają się do danego środka spożywczego, a jednocześnie ten marketing i to zaufanie klientów budowane jest dzięki wyśrubowanym i bardzo dobrze sprawdzonym normom bezpieczeństwa w produkcji żywności. Dobrze wiemy, że można powiedzieć mała usterka w produkcji żywności, która spowoduje na przykład wyprodukowanie partii żywności szkodliwej dla zdrowia, może zaważyć w bardzo dużym zakresie i na bardzo długo na zyskach przedsiębiorstwa. Klienci po prostu zaczną kupować produkty innej firmy. A zatem normy bezpieczeństwa żywności i ich przestrzeganie jest dla producentów istotne z punktu widzenia sprzedaży i zysków, a jednocześnie należy mieć na względzie to, że nad normami bezpieczeństwa w zakładzie produkcyjnym czuwa nie tylko sam właściciel czy też zarząd, ale również czuwają służby państwowe. Na myśli mam przede wszystkim inspekcje takie jak Państwowa Inspekcja Sanitarna oraz Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych.
A zatem dbałość o normy bezpieczeństwa w zakładzie produkcyjnym z jednej strony przyczynia się do dobrej marki, a z drugiej strony przygotowuje zakład na ewentualne, czasami nawet niezapowiedziane kontrole inspekcji. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć króciutko na temat norm bezpieczeństwa w zakładach produkujących żywność. Możemy zacząć od ogólnego zobowiązania, które określone jest w artykule siedemnastym rozporządzenia sto siedemdziesiąt osiem na dwa tysiące dwa ustanawiającego ogólne zasady i wymagania prawa żywnościowego. Zgodnie z tym przepisem producenci żywności mają obowiązek na wszystkich etapach produkcji, przetwarzania i dystrybucji zachować zgodność żywności z wymogami prawa żywnościowego właściwymi dla ich działalności i kontrolować przestrzeganie tych wymogów. Jest to ogólne zobowiązanie, które zostało uszczegółowione w pozostałych rozporządzeniach Unii Europejskiej. Na myśli mam przede wszystkim rozporządzenie osiemset pięćdziesiąt dwa na dwa tysiące cztery w sprawie higieny środków spożywczych oraz osiemset pięćdziesiąt trzy na dwa tysiące cztery w sprawie higieny w odniesieniu do żywności pochodzenia zwierzęcego. Są to dwa akty prawne, które obowiązują w naszym polskim porządku prawnym bezpośrednio, stosowane są bezpośrednio, a zatem można powiedzieć, że stanowią bezpośrednie zobowiązanie wobec przedsiębiorstw produkujących żywność. Jednocześnie należy uwzględnić to, że uzupełnieniem tych rozporządzeń jest nasz polski akt prawny, oczywiście ustawa z dwa tysiące szóstego roku o bezpieczeństwie żywności i żywienia. Jej przepisy stosuje się w zakresie nieregulowanym w rozporządzeniach unijnych osiemset pięćdziesiąt dwa na osiemset pięćdziesiąt trzy.
Mówiąc o normach bezpieczeństwa żywności, należy również pamiętać o tym, że poza aktami prawnymi, czyli normami prawnymi, mamy też do czynienia z różnego rodzaju normami pozaprawnymi, można je nazwać miękkim prawem. Są to różnego rodzaju standardy, normy jakości. W szczególności na myśli mam tutaj normy I S O dwadzieścia dwa tysiące w sprawie zarządzania bezpieczeństwem żywności. I S O jest to Międzynarodowa Organizacja Normalizacyjna. Na myśli mam również tak zwane normy potocznie zwane H A C C P. Są to normy, które określają system analizy zagrożeń i krytycznych punktów kontroli. Można powiedzieć, że normy bezpieczeństwa w produkcji żywności dzielone są na następujące cztery segmenty. W pierwszej kolejności jest to tak zwana dobra praktyka produkcyjna. Dobra praktyka produkcyjna określa czynności zapewniające, że proces produkcji żywności prowadzi do wytworzenia środków spożywczych spełniających normy bezpieczeństwa żywności. Do dobrej praktyki produkcyjnej zaliczamy utrzymywanie porządku i czystości, następnie zapewnienie odpowiedniej temperatury i wilgotności oraz ochronę żywności przed zanieczyszczeniami. Następnym segmentem jest tak zwana dobra praktyka higieniczna. Są to czynności zapewniające odpowiednie warunki higieniczne podczas produkcji żywności, dzięki którym żywność spełnia normy jakości. Do dobrej praktyki higienicznej zaliczamy w szczególności dezynfekcję, higienę personelu, lokalizację i otoczenie zakładu, wydzielenie pomieszczeń do odpowiednich czynności, monitorowanie szkodników czy odpowiednie wymagania budowlane. Następnym segmentem norm bezpieczeństwa w produkcji żywności jest tak zwany system analizy zagrożeń i krytycznych punktów kontroli, w skrócie H A C C P, od angielskiego sformułowania, które możemy właśnie przetłumaczyć w ten sposób, jaki zaprezentowałem powyżej. Angielskie sformułowanie określa Hazard Analysis and Critical Control Points. O tym systemie H A C C P powiemy sobie jeszcze troszeczkę później, natomiast należy również do czwartego segmentu norm bezpieczeństwa żywności w zakładach produkujących żywność zaliczyć normy I S O. Na myśli mam tutaj przede wszystkim normy dwadzieścia dwa tysiące dotyczące zarządzania bezpieczeństwem żywności. Szanowni Państwo, dodam jeszcze, że dobra praktyka produkcyjna i dobra praktyka higieniczna została omówiona w obszernych poradnikach, które znajdują się na stronie Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Są to poradniki dobrej praktyki higienicznej i produkcyjnej. Polecam w produkcji żywności, żeby zajrzeć do tych poradników. Tam znajdziemy szczegółowe informacje dotyczące podstawowych obowiązków producentów w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa w produkcji żywności oraz podstawowe obowiązki w zakresie wymagań higienicznych, a także wiele porad praktycznych. Znajdziemy również przykładowe listy kontroli wewnętrznej, przykładowe instrukcje, na przykład mycia rąk i zachowania higieny w zakładzie produkcyjnym. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o normy bezpieczeństwa, to oczywiście nadrzędnym aktem prawnym w tym zakresie są dwa rozporządzenia unijne osiemset pięćdziesiąt dwa i osiemset pięćdziesiąt trzy z dwa tysiące czwartego roku. Rozporządzenia te ustanawiają główną odpowiedzialność przedsiębiorstwa sektora spożywczego za bezpieczeństwo.
Następnie w tych rozporządzeniach wskazano, że niezbędne jest zapewnienie bezpieczeństwa żywności w ramach całego łańcucha produkcji żywności, począwszy od tak zwanej produkcji podstawowej. W rozporządzeniach tych również znajdziemy zobowiązanie do stosowania wspomnianych przeze mnie wcześniej norm H A C C P, a także zobowiązanie w zakresie ustanowienia kryteriów mikrobiologicznych i wymogów kontroli temperatury opartych na naukowej ocenie ryzyka. Dla przedsiębiorstw produkujących żywność istotne znaczenie mają załączniki znajdujące się na końcu rozporządzenia, a w szczególności załącznik numer jeden i dwa. W załącznikach tych określono przede wszystkim ogólne wymogi higieny dla wszystkich przedsiębiorstw sektora spożywczego. I można powiedzieć, że postanowienia określone w tych załącznikach stanowią normatywne obowiązki skierowane do zakładów produkujących żywność w zakresie higieny tychże zakładów, higieny w procesie produkcji żywności oraz higieny pomieszczeń żywnościowych. Jeżeli zakład produkujący żywność, a na myśli mam właściciela, zarząd, pracowników, chce znaleźć odpowiednie normy prawne, które regulują kwestie bezpieczeństwa w produkcji żywności, to należy w pierwszej kolejności skierować tychże pracowników bądź też zarząd do przeczytania rozporządzenia osiemset pięćdziesiąt dwa i osiemset pięćdziesiąt trzy.